Witam Państwa. Wyobraźmy sobie, że wchodzimy do naszej kuchni w roku dwa tysiące trzydziestym i widzimy niewielkie urządzenie nablatowe tuż obok naszego ekspresu do kawy. Ale to urządzenie nie służy do parzenia napojów. Służy do edycji genów. To, co kiedyś wymagało całego laboratorium, teraz można zrobić na przestrzeni nie większej niż toster. To nie jest wizja z powieści Lema. To wyłaniający się świat zdecentralizowanej inżynierii genetycznej napędzanej technologią CRISPR. CRISPR już zrewolucjonizował biologię laboratoryjną. Teraz wkracza do naszych domów. Ta zmiana rodzi ważne pytania dotyczące dostępu, bezpieczeństwa i przyszłości ludzkich możliwości. Nazwa CRISPR to akronim angielskiego terminu Clustered Regularly Interspaced Short Palindromic Repeats, co po polsku oznacza zgrupowane, regularnie rozmieszczone, krótkie, palindromiczne sekwencje powtarzalne. Jest to metoda pierwotnie pochodząca z systemów obronnych bakterii. W naturze bakterie wykorzystują CRISPR do rozpoznawania i unieszkodliwiania atakujących je wirusów. Naukowcy odkryli, jak ujarzmić ten system, aby z nadzwyczajną precyzją namierzać i przecinać sekwencje D N A. Kluczowe elementy to enzymy Cas, działające niczym molekularne nożyczki, oraz prowadzące R N A, które wskazuje enzymowi dokładne miejsce cięcia. Dzięki wymianie prowadzącego R N A badacze mogą zaprogramować system do modyfikacji niemal każdego genu w dowolnym organizmie. Od swojego odkrycia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku CRISPR zrewolucjonizował biotechnologię. Został wykorzystany w badaniach klinicznych do leczenia rzadkich chorób genetycznych. Zastosowano go do edycji genów roślin uprawnych w celu zwiększenia plonów oraz ich odporności na szkodniki. Przyczynił się również do stworzenia zwierzęcych modeli chorób ludzkich dla celów badawczych. Jednak wszystko to dotychczas wymagało wykwalifikowanego personelu i ściśle kontrolowanych warunków. To się teraz zmienia. Wraz z rozwojem biologii open source i społeczności biohackerów, zestawy CRISPR są opracowywane dla osób niebędących ekspertami. A do roku dwa tysiące trzydziestego takie zestawy mogą stać się równie powszechne jak drukarka trzy D czy lutownica. Zdecentralizowany zestaw do inżynierii genetycznej zazwyczaj zawiera komplet odczynników, takich jak enzymy CRISPR, plazmidy, bakterie oraz matryce D N A. Zawiera również instrukcje dotyczące hodowli bakterii oraz wprowadzania D N A. Wiele zestawów wyposażonych jest we wskaźniki wizualne, na przykład bakterie zmieniające kolor, aby potwierdzić, czy modyfikacja się powiodła.
Choć te narzędzia mogą brzmieć zaawansowanie, stają się coraz bardziej przystępne cenowo. Niektóre podstawowe zestawy są już dziś dostępne za mniej niż dwieście dolarów. Są one sprzedawane do celów edukacyjnych, ale wielu użytkowników wykracza daleko poza ramy szkolne. Bariery wejścia gwałtownie spadają. W tym nowym świecie biohackingu entuzjaści używają zestawów CRISPR, aby tworzyć świecące rośliny i modyfikować szczepy drożdży lub projektować bakterie rozkładające plastik. Są to eksperymenty na małą skalę, ale odzwierciedlają rosnący ruch ludzi, którzy pragną odkrywać biologię jako twórcze medium. Fora internetowe dokumentują sukcesy i porażki. Samouczki wideo przeprowadzają nowicjuszy przez podstawy, a współdzielone laboratoria oferują fizyczną przestrzeń do wspólnych eksperymentów. Do dwa tysiące trzydziestego roku ta sieć swoją energią i innowacyjnością mogłaby rywalizować z początkami ery komputerów domowych. Istnieją również komercyjne inicjatywy mające na celu usprawnienie tego trendu. Firmy tworzą systemy typu plug and play, w których użytkownicy mogą projektować sekwencje genetyczne za pomocą interfejsu oprogramowania. System następnie drukuje przewodnie R N A, miesza składniki i przeprowadza edycję genów w szczelnie zamkniętej komorze. Takie podejście łączy automatyzację z bezpieczeństwem. Nikt nie musi mieć bezpośredniego kontaktu z D N A. Zamiast tego użytkownicy projektują zmianę genetyczną, tak jak mogliby zaprojektować obiekt trójwymiarowy do druku. W miarę spadku kosztów syntezy D N A i doskonalenia automatyzacji, systemy te mogłyby stać się urządzeniami domowego użytku. Ale z tą mocą wiąże się realne ryzyko. Edycja genów to nie to samo, co pisanie kodu. Żywe organizmy mogą mutować, rozprzestrzeniać się i wchodzić w złożone interakcje ze środowiskiem. Przypadkowe uwolnienie zmodyfikowanej bakterii mogłoby mieć nieprzewidywalne konsekwencje. Istnieje również ryzyko celowego nadużycia. Chociaż jest mało prawdopodobne, aby ktoś mógł stworzyć śmiercionośnego wirusa za pomocą podstawowego zestawu domowego, granica między ciekawością a niebezpieczeństwem jest cienka. Wiele krajów posiada niejasne lub przestarzałe przepisy dotyczące biologii zrób to sam. Dlatego tak ważne są wytyczne dotyczące bezpieczeństwa i normy społeczne. Czołowe grupy biohakerów opracowały kodeksy postępowania i listy kontrolne bezpieczeństwa. Zachęcają do stosowania środków ograniczających rozprzestrzenianie, takich jak użycie wyłączników bezpieczeństwa w zmodyfikowanych organizmach.
Niektóre laboratoria społeczne wymagają przejścia szkolenia, zanim ktokolwiek będzie mógł skorzystać z narzędzi CRISPR. Inne prowadzą rejestry dostępu i monitorują realizowane projekty. Ten zdecentralizowany model zarządzania jest kluczowy w dziedzinie, gdzie oficjalny nadzór bywa powolny lub nieskuteczny. Jednocześnie edukacja odgrywa zasadniczą rolę. Uczelnie wyższe współpracują z przestrzeniami typu Makerspace, oferując kursy edycji genów. Szkoły średnie na lekcjach biologii włączają eksperymenty z użyciem CRISPR do programu nauczania. Muzea nauki organizują interaktywne wystawy, na których odwiedzający mogą symulować edycję genów na ekranach dotykowych. Chodzi nie tylko o nauczanie podstaw naukowych, ale także o pielęgnowanie kultury etycznej ciekawości. Jeśli ludzie zrozumieją, jak działa edycja genów, będą bardziej skłonni szanować jej potęgę i mądrze z niej korzystać. Kolejnym obszarem rozwoju jest medycyna spersonalizowana. W przyszłości poszczególne osoby będą mogły używać domowych zestawów do edycji genów, aby modyfikować swój własny mikrobiom. Zamiast przyjmować probiotyki z butelki, użytkownicy mogliby hodować własne, zmodyfikowane genetycznie bakterie, zaprojektowane, by wspomagać trawienie lub produkować witaminy. Niektórzy badacze wyobrażają sobie zestawy pozwalające na domowe badanie cech genetycznych. W połączeniu z przenośnymi monitorami zdrowia, narzędzia te mogłyby wspierać wysoce spersonalizowane programy dbania o zdrowie. Nadal istnieje wiele przeszkód technicznych i etycznych, ale fundamenty już powstają. Do tego ruchu dołączają również miłośnicy zwierząt. Niektórzy biohakerzy eksperymentują z edycją genów na organizmach modelowych, takich jak muszki owocówki czy danio pręgowane. Podejmowane są próby stworzenia designerskich zwierząt domowych o cechach takich jak bioluminescencja czy wzmocnione ubarwienie. Chociaż budzi to obawy dotyczące dobrostanu zwierząt, pokazuje to również, jak dostępne stają się te narzędzia. Hodowcy być może pewnego dnia wykorzystają CRISPR do eliminacji chorób dziedzicznych u psów lub kotów. W miarę rozwoju tej technologii, wytyczne etyczne będą musiały za nią nadążać. W rolnictwie drobni rolnicy mogliby wykorzystywać zestawy CRISPR do modyfikacji roślin uprawnych, aby dostosować je do lokalnych warunków. Mogłoby to obejmować na przykład odporność na suszę i szkodniki, czy też szybszy wzrost. Zamiast kupować opatentowane nasiona od wielkich korporacji, rolnicy mogliby samodzielnie dostosowywać nasiona.
To decentralizuje innowacje w rolnictwie i może poprawić bezpieczeństwo żywnościowe na obszarach oddalonych. Jednakże rodzi to również pytania dotyczące regulacji. Zmodyfikowane uprawy muszą być badane pod kątem bezpieczeństwa i wpływu na środowisko. Konieczne będzie znalezienie równowagi pomiędzy upodmiotowieniem a nadzorem. Patrząc w przyszłość, rozwój domowej edycji genów mógłby dać początek nowym branżom. Możemy być świadkami narodzin bioprojektowania jako nowego zawodu. Tak jak graficy komputerowi pracują z pikselami, tak bioprojektanci mogliby pracować z D N A. Ich dzieła mogłyby obejmować spersonalizowane bakterie, modyfikowane włókna, żywą sztukę czy związki terapeutyczne. Mogłyby powstać internetowe platformy handlowe, na których projekty genetyczne byłyby przedmiotem obrotu, na wzór wtyczek do oprogramowania. Weryfikacja i bezpieczeństwo miałyby tu kluczowe znaczenie. Jednakże potencjał twórczy jest ogromny. Istnieje także potencjał nauki obywatelskiej. Gdy więcej osób będzie w stanie przeprowadzać eksperymenty, wspólna pula danych znacząco się powiększy. Sieci badaczy amatorów mogłyby pomóc w identyfikacji nowych antybiotyków, monitorowaniu zmian środowiskowych czy badaniu lokalnej bioróżnorodności. Mogłyby powstać platformy służące koordynacji projektów i udostępnianiu wyników, a także łączeniu ekspertów z hobbystami. W najlepszym wypadku doprowadzi to do demokratyzacji nauki i przyspieszenia odkryć. W najgorszym zaś do lekkomyślnych lub celowo niszczycielskich eksperymentów. Na koniec musimy rozważyć implikacje kulturowe. Co to oznacza, gdy jednostki mogą przepisywać kod życia we własnych domach? Czy edycja genów stanie się zwykłym hobby, jak ogrodnictwo czy programowanie? Czy pojawią się symbole statusu oparte na zmodyfikowanych genetycznie zwierzętach domowych lub spersonalizowanych mikrobach? Wkraczając w kolejną dekadę, narzędzia biologii stają się narzędziami codziennej twórczości. CRISPR to już nie tylko domena profesjonalistów w laboratoryjnych kitlach. Jest dla artystów, hakerów, studentów i każdego, kto jest na tyle ciekawy, by odkrywać. Podobnie jak w początkach ery komputerów osobistych, ten moment niesie ze sobą zarówno obietnicę, jak i zagrożenie. Przyszłość biologii będzie pisana nie tylko w laboratoriach badawczych, ale także w kuchniach i salach lekcyjnych na całym świecie. Dziękujemy za obejrzenie. Zachęcamy do polubienia i subskrypcji.